JC Lady.
Witajcie wieczorową porą. To taka pora, <laughs> żeby powiedzieć rzeczy, których przy świetle się raczej nie mówi. I tak na 5 minut taki vlog na kanale JC Lady, Edukacja Alternatywna. Podzielę się tym, co mi akurat przyszło. Miałam taką rozmowę telepatyczną, <laughs> powiedzmy. W każdym razie są takie rzeczy, nad którymi się tak na początku nie zastanowiłam. A dopiero one dochodzą do świadomości. Zaczęłam pisać całą tą gramatykę i robić projekt, który był tylko częścią, tylko tak się wybił na niepodległość. Ale to była część tych moich książek, które ja zamierzam pisać i chcę do tego wrócić. Ale ta gramatyka, czyli język, coś, co jest ogromnie ważne, ale ja nie zamierzałam tego robić aż na tak dużą skalę i nie chciałam, żeby tych książek było aż tyle. To miało być tylko 2 tomy gramatyki, a teraz właściwie już są też 2 tomy gramatyki porównawczej, czyli ja już porównuję polski, angielski i francuski. Porównałam, już napisałam tą książkę, może będę poprawiać znowu po filmach, tak jak poprawiam gramatykę polską. No i oprócz tego są ćwiczenia i konwersacje będą. W każdym razie dochodzą mi do świadomości różne rzeczy. Tak jak w gramatyce powiedziałam niby jasno i niejasno. W sensie powiedziałam, że jakie jest źródło. Przytoczyłam badania, jakie mamy. Przytaczałam badaczy polskich sanskrytu i staroperskiego i mówiłam o Jandaczku, takich dwóch badaczach, którzy badali drzewo języków, gdzie wychodziło im właśnie to samo, że to języki słowiańskie są najbliższe tego dziedzictwa Ariów, że to słowiańskie były razem z tymi jakby z sanskrytem są dlatego tak blisko, że to było to główne dziedzictwo, to było to główne centrum.
tej cywilizacji i dopiero odnogami szły języki zachodnioeuropejskie. A poza tym to są bardzo odległe czasy. To, o czym mówimy, te 10 tysięcy lat przed naszą erą, to są te daty, które właśnie Jandaczek i Perdich podawali, jeśli chodzi o drzewo języków. Natomiast o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że już robiąc te filmy, teraz pewne rzeczy mówię wprost. Mówię, że to jest gramatyka Ariów. Ale wiecie, jakie jest ryzyko? Powiedzenie czegokolwiek w ten sposób na Zachodzie grozi no, taką nazwaniem ciebie rasistą. Zresztą coraz bardziej ten nurt taki Wielkiej Rosji, Wielkiej Ukrainy się rozwija i ja zupełnie nie chciałabym iść w tym kierunku, aczkolwiek to jest bardzo cienka linia. Jak powiedzieć prawdę, jak powiedzieć, jak było, odkłamać pewne rzeczy, a jednocześnie nie wpadać w ten taki ton. Ja bym bardzo nie chciała wpadać w taki ton, że my tu jesteśmy najlepsi, pierwsi i tak dalej, bo ja w ogóle nie uważam, że to tak należy mówić, bo my teraz Polacy to jesteśmy daleko po tamtym dziedzictwie. Oczywiście mamy ten język, ale nasza świadomość, czy świadomość Polaków jest niska. I ogólnie bym powiedziała statystycznie chyba często niższa niż na zachodzie Europy. Niestety. No i co dalej? No i jakby pewne rzeczy są takie, że ja się zaczynam zastanawiać, czy to nie za bardzo idzie, bo miałam to robić dla Polaków tylko. Tak, to miało być dla Polaków, miała być tylko gramatyka polska. Pomyślałam, że to napiszę, po prostu będzie napisane. Ale potem pomyślałam, że to będzie dokładnie tak jak z tymi innymi książkami, że to po prostu umrze, że może to za 200 lat odkryją, tak jak odkrywamy tych, którzy pisali o sanskrycie. Oczywiście wtedy nie było niepodległości, ale teraz też nie ma. I pomyślałam, że ja tak po prostu nie chcę, to nie ma sensu. Tylko że ja, tak jak wam powiedziałam, ja nie mam dharmy, może właśnie dlatego, żeby to robić w Polsce, bo w Polsce by to utknęło. I nadal tak mi się wydaje, że to nie Że to trochę może utknąć, gdzie by to nie poszło. Natomiast mam takie poczucie, że z drugiej strony, mówiąc to po angielsku i po francusku, to jest straszne ryzyko. No ale chyba już weszłam na tą drogę i nie mam odwrotu. <laughs> Ryzyko po prostu takie, że nie wiem, możecie wyrazić na Facebooku można pisać komentarze. Wszędzie blokuję na YouTubie, bo nie chcę, nie mam czasu tego sprawdzać, ale na Facebooku można pisać, ale widzę, że mało ludzi <laughs> to robi. W każdym razie zastanawiam się, jak to będzie. Jak to będzie przyjęte. Oczywiście wiem, jakby pierwsza warstwa, to ja wiem, że to jest jakby, że to jest bez sensu, to co wy mówicie. To jest bez sensu, to jest fascynujące, ale to jest bez sensu, nie widzę tego sensu, to jest to, co ja dostaję jako zwrot, nie? Nie widzę sensu tego, a po co to jest, czy to komuś jest potrzebne, a co, czy my chcemy zmienić język, to w ogóle nie tak. A zresztą niektórzy nie słuchali tego, co ja mówię od kilku lat. To chodzi o świadomość. Zmienić być może za wiele, wiele lat, natomiast chodzi o świadomość, bo w tej chwili bardzo trudno jest nauczyć się polskiego ze względu na brak świadomości i bałagan, że mamy, przede wszystkim wszystko jest źle ponazywane w gramatyce, jest chaos, ale też nie wiemy, że jakby co do czego przywiązać. <laughs> Rozumiemy niby te słowa, ale żeby ktoś się nauczył polskiego, jest mu trudno. I mając taki system pełny, jak ja to zrobiłam, można ten system przeczytać, żeby zrozumieć to, co zostało i jak się tego uczyć. Bo ja po prostu pokazuję tą całą układankę, a potem te elementy puzzla można się nauczyć łatwiej, bo to się po prostu łatwiej rozumie. Tak jak ja tłumaczę, potem łatwiej jest zrozumieć części mowy, części zdania, bo ja tłumaczę wszystko, tak, etymologiczne, jak to się nazywa, skąd pochodzi i tak dalej. Tak samo zaimki, jak teraz już zrobiłam film, to we francuskim jest bardzo dużo zaimków i one się, jest ich jakby pełna ilość, natomiast po polsku też, ale było ich więcej. Tego wszystkiego było więcej, było pełno, tylko była spójność, dlatego wszystko było tak logiczne, że się po prostu łatwo było tego uczyć, bo spójne były wszystkie odmiany. Wszystko było bardzo logiczne. No ale mi chodzi tylko tutaj o to, żeby powiedzieć, że trochę się obawiam, bo jeżeli, jakby to powiedzieć, bo ja jestem sama ze wszystkim po prostu. To, co mówię cały czas, jestem sama. Ja wszystko robię sama. Wszelkie obietnice pomocy nigdy nic nie przynoszą. Takie jest moje doświadczenie. To nie są narzekania, to jest doświadczenie N lat mojego życia.
W każdej dziedzinie. Natomiast ostatecznie ktoś tam przychodzi karmiczny i pomaga na jakimś krótkim odcinku drogi. Natomiast no, fajnie byłoby, <laughs> jakby był ktoś na przykład z dużym wsparciem, bo czasami myślę sobie, że się porwałam z motyką na słońce, bo to po prostu może być, zwyczajnie mówiąc, niebezpieczne. <laughs> Mówienie takich rzeczy. Zwyczajnie niebezpieczne. Mówienie, że ta gramatyka słowiańska to jest gramatyka Ariów, czyli aryjska, czyli to, co tak naprawdę claimed, to, co jakby sobie życzyli Niemcy, tylko faszyści, tylko oni z tego zrobili całą ideologię. No, mi nie chodzi o to, żeby była ideologia oczywiście. Chodzi o to, żeby zobaczyć źródła języka i też w każdym innym języku potem. Mam nadzieję, że to się uda, ale tak jak pytałam, tak jak zrozumiałam, to nie obędzie się bez hejtu i wszystkich tego typu rzeczy. I nie wiem, co będzie dalej. Tyle ode mnie takich refleksji trochę pesymistycznych może. Pozdrawiam.